Wyscig do fotela szefa komisji trwa na gieldzie nazwisk wazna kobieta. Ten news elektryzuje Finlandię i Skandynawię, ale też i inne kraje. Sanna Marin, premier Finlandii, jest powazna kandydatka do fotela szefa Komisji Europejskiej. O sprawie pisze fińska gazeta Maaseudun Tulevaisuus. Jak czytamy, pani premier fińskiego rzadu ma spore szanse, ponieważ ma pełne poparcie frakcji socjaldemokratycznej w Parlamencie Europejskim. Za jej kandydatura ma przemawiać charyzmatyczna osobowość i brak uwiklania w skandale o charakterze korupcyjnym, podaje Maaseudun Tulevaisuus. Zaznaczając przy tym, że na razie nie wiadomo, co z poparciem największej sily w Parlamencie Europejskim, czyli Europejskiej Partii Ludowej dla kandydatki socjaldemokratów. Nowego szefa Komisji Europejskiej poznamy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Przypomnijmy, że Komisja Europejska to organ wykonawczy Unii Europejskiej, odpowiedzialny za bieżącą politykę Unii, nadzorujący pracę wszystkich jej agencji i zarządzający jej funduszami. To Komisja Europejska ma wyłączne inicjatywy legislacyjne w zakresie prawa unijnego oraz jest uprawniona do wydawania rozporządzeń wykonawczych. Obecna przewodnicząca K E jest Ursula von der Leyen, Niemka. Gdyby Sanna Marin została szefowa K E, byłaby druga kobieta na tym stanowisku w historii Unii Europejskiej. Sanna Marin ma trzydzieści siedem lat. Urodziła się w Helsinkach, z wykształcenia jest prawniczka. Sanna Marin jest premierem fińskiego rzadu od dwa tysiące dziewiętnastego roku. To fińska polityk, poslanka do Eduskunty. Była ministrem transportu i komunikacji. Od dwa tysiące dwudziestego jest przewodnicząca Socjaldemokratycznej Partii Finlandii. Gdy obejmowała tekę premiera Finlandii, miała zaledwie trzydzieści cztery lata, co uczyniło ją druga najmłodsza premier na świecie. Marin zna trzy języki obce, szwedzki, angielski i niemiecki. Została wychowana przez parę jednopłciowa. Przez dwie lesbijki. Jest mezatka, ma córkę. Jest też wegetarianka.